Witamy z zamku Karpniki, gdzie przybyliśmy na sesję Oli i Pawła. Gdzie połazić, poszlajać się, wygłupiać się z parą. Ogólnie nie ma nudy. Zwłaszcza dla osób, które kiepsko się czują przed obiektywem albo nie mają w tym po prostu wprawy. Na pewno ze spokojem uda się w takim miejscu znaleźć dla nich jakieś zajęcie, żeby ich odstresować i żeby zapomnieli, że są w ogóle na sesji. Jak widać na zdjęciach, sesja się udała. Młodzi są zadowoleni, a my powolutku wracamy do Poznania. No chyba że jeszcze w drodze powrotnej zahaczymy o Wrocław. Hej!